Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Tak jak powiedziałem już we vlogu, degustacja nowego piwa z Doctor. Brew. I no tutaj, tak jak powiedziałem, jestem trochę chory, więc będzie ona w bardzo ograniczonym zakresie, ale postaram się wszystkie jakby aspekty tego piwa zbadać, może za wyjątkiem pijalności, bo jak powiedział kiedyś Stan Hieronimus, z którym kiedyś sędziowałem, tak naprawdę pijalność to można ocenić, jak się wypije dwie szklanki danego piwa, czyli dwie pinty. To wtedy można powiedzieć, czy jest pijalne, czy nie, czy chce się trzecią, czy nie. No ja trochę mam inne zdanie, ale coś w tym jest, coś w tym jest. Ale prawda jest też taka, że na konkursach piwowarskich oceniamy gdzieś próbki 50-70 ml i zwykle ich nie dopijamy. Czyli naprawdę piwo musi być genialne, żeby sędziowie je dopili, bo po prostu nie chcemy sobie zaburzać percepcji przy następnym. Ja mówię, jestem trochę chory, więc ograniczę się do takich jakichś 100 ml. Tutaj jeszcze trzeba powiedzieć, że oczywiście pewnie bym się nie skusił na to piwo w takim układzie, ale ponieważ za chwilę wyjeżdżam, mam jeszcze jedno takie wyjazdowe szkolenie, a po drugie oczywiście współpraca z Doctor. Bruno jest już tak długa, że nie chciałbym chłopaków tutaj zostawić jakby na lodzie, więc postanowiłem, że w takim ograniczonym zakresie zdecyduję się na tą degustację. Muszę powiedzieć, że to jest piwo, pierwsze piwo oprócz 1 na 100, które piję od 10 dni? Może nie, od 8. Czyli od Portugalii. Potem już piłem wino, ale piwa chyba nie. Chyba nie piłem.
No dobra. Doctor. Brew pszeniczne. Pierwsze primo to w ogóle nie wygląda jak piwo Doctor. Brew. To znaczy etykieta jest jasna. Jasna, taka piaskowa, można powiedzieć. No, Doctor. Brew przyzwyczaił nas, że te etykiety są czarne z jakimiś tam kolorowymi, mniej lub bardziej napisami. Po drugie, mamy tutaj jakąś głowę damską, jakąś taką, ni to jest jakaś taka kobieta pirat, jakaś taka z filmu, prawda, Piraci z Karaibów, czy tam z tego Black Sails. Czyli ona ma tutaj taki jakby, nie wiem, jak to się nazywa, trójgraniasty kapelusz, chociaż on taki nie jest trójgraniasty, tu jej jakieś kłosy wyrastają. No jest to naprawdę większa sztuka. <laughs> Sztuka przez duże esz, nie boimy się tego słowa. Piwo nazywa się pszeniczne i tutaj jest kolejne zaskoczenie, bo nie ma tutaj no, żadnej nazwy. No, mieliśmy już pszeniczne piwa z Doctor. Brew, czyli mamy American Wheat Beer, mamy American Weizen i był Australian Weizenbock, czyli już trzy piwa pszeniczne i jeszcze był Smoked Weizen, ten na Beer Geek Madness, czyli cztery już piwa pszeniczne, a żadne się nie nazywało pszeniczne, a to się nazywa pszeniczne. Nie za bardzo jest tu napisane, co to jest za styl, bo mamy napisane tak. Pszeniczne, lekkie, orzeźwiające. Szczęśliwe drożdże nadały temu piwu nuty bananowo-goździkowe. Całości dopełnia delikatna chmielowa mgiełka. Z rozkoszą polecamy podawać z plasterkiem cytryny lub pomarańczy. Doskonałe do lekkich posiłków, doskonałe samo w sobie. Słody to pszeniczny pilzneński karmelowy, chmielem Magnum i lubelski, ekstrakt 12, alkohol 4, goryczka 18. Piwo jest z datą do 14 stycznia 2018 roku i jest uwarzone w Niechanowie. Po kolei. Skoro bananowo-goździkowe, no to wiemy, że jest to klasyczny Hefeweizen. Nie jest to Witbier. Tutaj troszkę taka obrazoburcza sugestia, żeby podawać z plasterkiem cytryny lub pomarańczy. To jest typowe bardziej do Witbierów. Przy czym tam oni nie podają plasterka, tylko ósemka, czyli kroi się cytrynę na pół, potem na ćwiartkę i jeszcze raz na pół, czyli taką jedną ósemkę się wrzuca do tego, albo no zawiesza na rancie szklanki. Więc do Witbiera jak najbardziej. Do Weizena w Niemczech a w Bawarii szczególnie, to by dostali zawału, jakby ktoś poprosił o to. Natomiast wiem, że były jakieś browary restauracyjne w Polsce, które serwowały w ten sposób Weizena. No, nie jestem zwolennikiem tego. Do Witbiera tak, do Weizena nie.
Druga sprawa, no mamy 4% alkoholu, to dobrze, zwłaszcza w mojej obecnej sytuacji. No i co? I tylko polski chmiel, Magnum i Lubelski. Zakładam, że jest go mało, no goryczka 18, ale już nie jest napisane IBU. Nie wiem, czy to w tym momencie można tak sobie pisać 18 i nie pisać czego 18. Co dziwne, kapsel Czarny Golas. A już przecież Doctor Brew miał kapsle firmowe. Tutaj muszę też powiedzieć, że to chyba wynika z tego, że chłopaki chcą dotrzeć do szerszego klienta. Zobaczyli, że na przykład ten Perfect Lager, którego mają w ofercie, się dobrze sprzedaje, który nie jest jakoś mega wyrazisty, ale się sprzedaje, <laughs> tak? To jeżeli klient tego oczekuje, a trzeba powiedzieć, że z pszenicznym wcale nie jest tak super w Polsce. Browarom kraftowym klasyczny Weizen wychodzi różnie. Pamiętam, że piłem dobre warki Bambra z Szału Piw, a piłem też kiepskie warki. Uważam, że jednymi z lepszych Weizenów w Polsce są pszeniczne z Ambera i Ściechana pszeniczne. A tak to z tym pszenicznym jest bardzo różnie. Paradoksalnie z browarów restauracyjnych jest bardzo często solidny Weizen, ale oni tam stosują pewien trik, czyli schładzają piwo przed końcem fermentacji. I zostaje w nim trochę słodyczy, dlatego że drożdże WB06, co prawda nie wiemy, czy tutaj zostały użyte, mają tendencję do niestety zbyt głębokiego odfermentowania piwa. Jedną rzecz jeszcze sprawdzę, czy piwo jest pasteryzowane. Tak, jest niefiltrowane, pasteryzowane, więc teoretycznie mógłby tu być ten manewr z browarów restauracyjnych zastosowany, co sugerowałoby to, że mamy tylko 4% z 12 ekstraktu. Z 12 powinno być przynajmniej 5,5, 5,1. No, można powiedzieć, że koncerny to wyciągnęłyby i 6,1 z 12, no ale zobaczmy. No ładnie, banan klasycznie. Goździk też jest. I taka nuta drożdżowa. Ładne, jednolicie zmętnione. To jest też prawda taka, że ja je dopiero co dostałem, więc ono nie miało czasu się sklarować, ale tu jest ładnie zmętnione. Muszę powiedzieć, że chyba ktoś przesadził z terminem. Znaczy ja wiem, że on handlowo jest wymagany i sklepy, hurtownie tego oczekują, ale 14 stycznia nie chciałbym tego piwa pić nawet w listopadzie, bo obawiam się, że ono już będzie pozbawione cech charakterystycznych Weizena. Piana taka se. Jak na Weizena to powiem, że kiepścizna straszna. Dlatego, że piana na Weizenie powinna być obfita, taka puszysta. A tutaj jest no grube bąble, no piana beznadziejna, beznadziejna. Duże zmętnienie, taka barwa przytłumionego złota w porządku. Banan bardzo wyraźny, lekki goździk.
I nuta drożdżowa. Wyraźny goździk, wyraźny banan i wyraźna nuta drożdżowa, czyli to wszystko, co było w aromacie. W odczuciu w ustach nie brakuje mi wysycenia, ale generalnie piwo jest za nisko wysycone, dlatego się nie chciała zbudować piana, dlatego mam wrażenie, ono jest za mało nasycone po prostu. Chociaż no jak tu pobełtam, to dosyć ładnie się pieni. Nie wiem dlaczego tak się zrobiło, że nie chce się ładnie pienić. Powiedziałbym, że ciut za wysoka goryczka. Chociaż może to odczucie goryczki jest spowodowane przez drożdże. Ich tu jest naprawdę sporo. Podejrzewam, że jak to piwo się ustoi nieco i tutaj trochę tego osadu się zostaje, to nie wlewajcie wszystkiego, tylko nalejcie tylko tyle, żeby ono było zmętnione. Bo ono ma trochę za taką... Ona nie jest może zbyt intensywna ta goryczka, ale jest taka trochę muląca. Ono jest tako trochę drożdżowo mulące. Natomiast banan, goździk, wszystko jest. Na pewno nie jest przechmielone, na pewno nie ma amerykańskiego chmielu. W ogóle chmielu nie czuję. Bardzo klasyczny Weizen. Nie jest za słodki, tego się obawiałem. Bo wiecie, jak się zatrzymuje tą fermentację, no to wszystko fajnie, fajnie, ale jednak słodki Weizen to jest trochę oksymoron. Znaczy Weizen nie powinien być słodki, bo on wtedy jest mdły. Takie przejrzałe banany. Jeżeli on jest słodki aromatem bananów, goździków, to wszystko ok. Ale jeżeli tu zostaje dużo maltozy i on jest po prostu mdło słodki, to jest źle. Dla miłośników piw Doctor. Brew, tych mocno chmielonych, będzie to raczej zaskoczenie, ale mówię, to jest bez wydziwiań, normalny Weizen, taki uczciwy. Myślę, że kolejne warki będą może bardziej dopracowane, jeżeli chodzi o ilość dwutlenku węgla, o lepszą pianę, no bo tutaj mówię, no akurat w Weizenie piana jest czymś, na co się naprawdę zwraca uwagę. W ale'u, nawet w IPA to jest sprawa, powiedzmy, drugorzędna. W barley wine, może i w risie, może jej prawie w ogóle nie być. Nic się nie dzieje, ale w Weizenie, no kurczę, musi być piana.
Nie wiem, czy bym nie wywalił tutaj tego karmelowego ze słodu, z zasypu, ale może się czepiam. Solidny Weizen, bez jakichś ekstaz, bez jakichś szoku. Niczym to nie zaszokuje nikogo, ale jest banan i jest goździk. No to jak to jest, no to znaczy, że jest solidny Weizen. Natomiast brakuje wysycenia, brakuje piany. Chociaż też trzeba powiedzieć, że białka raczej są, bo jak bełtam, bełtam, to się coś tutaj cały czas tworzy. Także to nie jest tak, że brakuje białek. Wasze zdrowie i do usłyszenia.